Cześć wszystkim, Moto Mario z tej strony. Jak widzicie, za oknami powoli nam idzie wiosna. Mam nadzieję, że od połowy marca już będę mógł przeatakować i rozpocząć sezon, a razem z sezonem jazdy testowe, bo już nie mogę się doczekać i sądzę, że, że wy też nie możecie się doczekać pośmigania na swoich sprzętach. E, także trzymamy kciuki, żeby wiosna nam przyszła jak najszybciej. A w międzyczasie wpadł mi pomysł do głowy, aby nakręcić jeszcze jeden filmik na temat, który mi podsunął jeden właśnie z widzów na moim kanale. Mianowicie chodzi o pierwszy sprzęt, tak, sprzęt na początek swojego, powiedzmy, motocyklizmu. Różnie do tego osoby podchodzą, tak, są osoby, które mówią, że najlepiej jest na początek kupić jakiś mały sprzęt, tak, nie wiem, sto dwudziestkę piąteczkę, tak, poduczyć się jeździć, jak gdyby nauczyć się tej całej mechaniki związanej z jazdą i tak dalej, z hamowaniem, przyspieszaniem i w ogóle. Są osoby, które też mówią, że generalnie nie ma takiej potrzeby, że równie dobrze można kupić na początek jakąś sześćset albo nawet litra. I jeżeli ktoś no, umie wstrzymać, powiedzmy tak, tą łańską fantazję, to, to może i uderzyć w taką konkretną pojemność na dzień dobry i, i też powinno być ok. A prawda gdzieś tam leży po środku, jak to mówią. Moim zdaniem no, uderzenie akurat naprawdę w litrowy motocykl na sam początek, tak, kończąc prawo jazdy, no to jednak jest trochę przesada, tak. Jednak fajnie byłoby chociaż na tą sześćsetkę na początku skoczyć, no bo litry są naprawdę bardzo hardkorowe, ale no, na pewno są takie osoby, które nawet na litrowym motocyklu będą potrafiły się powstrzymać i jak gdyby tak no powolutku odkręcać manetkę w miarę wzrostu swoich umiejętności. Ile takich osób jest, nie wiem, ale na pewno jakaś ilość jest. Jednak jakie jest moje podejście do tego tematu? Ja uważam, że tak jak już wspominałem, uderzyłbym w stronę środka, czyli super jest, jeżeli ktoś zaczyna swoją właśnie przygodę i zaczyna od takich niedużych pojemności, takimi małymi skokami. Na pewno jest to dobre rozwiązanie, na pewno to dużo daje takiej pewności na motocyklu, tak? Ponieważ no, poznajemy te maszyny w sposób taki spokojny, możemy jak gdyby maszynę w miarę wykorzystać tam, no wiadomo, może nie w stu procentach, tak, bo tak naprawdę to mało kto z nas wykorzystuje sto procent swoich maszyn, nawet <laughs> mając jakąś sto dwudziestkę piątkę, bo no chociażby, nie wiem, wejdźcie sobie na YouTube'a i sprawdźcie, jak gość testował Suzuki Inazuma dwieście pięćdziesiąt. Mały sprzęt, nieduża moc, a jak wpakował się na tor, to wyprzedzał, <laughs> wiecie, sprzęty typowe, ścigacze, sześćset i tak dalej, no bo to był generalnie zawodowiec, więc On tak naprawdę mógłby wykorzystać w pełni taki sprzęt właśnie chociażby jak dwieście pięćdziesiąt i tak to wygląda, więc to też jest takie troszkę, wiecie, naciągane to wykorzystanie, ale w takim ogólnym funkcjonowaniu, wiadomo, nie kupujemy wszyscy sprzętów po to, żeby szaleć na torze, wykorzystywać na maksa, a w takiej normalnej jeździe, chociażby po mieście czy na trasie, to wiecie, prawda jest taka, że ta sto dwudziestka piątka po pewnym czasie po prostu będzie miała dla nas za małą moc i mimo, że nie będziemy na niej schodzić na kolano, to będzie nam brakowało, tak, tego momentu mocy i tak dalej. Więc, więc też nie ma co, jak to mówią, przesadzać, ale powiem wam, że no jest to fajna opcja, tak, zaczynamy od sto dwudziestej piątki, idziemy potem, nie wiem, na pięćsetkę jakąś, wskakujemy i potem już na coś mocniejszego. Jednak nie wykluczałbym opcji takiej, żeby od razu wskoczyć na mocniejszy sprzęt. Szczególnie jeżeli, no przykładowo, kończymy prawo jazdy i na dzień dobry mamy już jakiś motocykl, który nam się bardzo podoba. No słuchajcie, jeżeli mamy sprzęt, który, nie wiem, jest dla nas wymarzony, bardzo na niego czekamy, mamy to prawko, mamy kasę na niego i nie kupujemy go na razie, żeby sobie kupić jakąś sto dwudziestkę piątkę, nie wiem, na przykład żadna nam się nie podoba akurat, ale kupujemy, żeby przez rok czy dwa lata na niej pojeździć, bo wypadałoby. To nie jest do końca dobry pomysł, tak? To może warto wtedy, powiedzmy, zainwestować od razu i kupić sprzęt taki, który nam się bardzo podoba i jest naszym wymarzonym motocyklem. I tyle, słuchajcie, tak? I jeżeli, nie wiem, ktoś jeszcze jest no, taką osobą, która wie, że no, jest w miarę rozważna i że nie będzie na dzień dobry od razu na tym sprzęcie szaleć, to sądzę, że, że można tak zrobić, bo wiecie, no prawda jest taka, że na sto dwudziestce piątce i na litrze można sobie zrobić bardzo podobną krzywdę, jeżeli ktoś chce, bo na jednym i na drugim można się naprawdę nieźle załatwić. Tyle, że no wiadomo, na <laughs> litrze będzie powiedzmy łatwiej zrobić sobie krzywdę niż na takiej sto dwudziestce piątce, ale wiąże się z tym też jeszcze jedna sprawa. Mianowicie jest to coś, o czym wam powiem przy okazji takiej jak gdyby historii na temat moich początków z motocyklizmem, bo widzicie, ja zaczynałem swoją przygodę z motocyklem generalnie od Bandita, tak? To wiecie, to jest mój pierwszy motocykl i generalnie wskoczyłem na niego z roweru. Przed tym miałem okazję dosłownie raz, nie wiem, przepchnąć motocykl tam jakiegoś Simpsona, bo nie chciał odpalić, więc nie tyle jechałem na nim, co go chciałem odpalić. To było przepychanie przez tam pięćdziesiąt metrów. No nie mogę tego nazwać jazdą. Mogę za to nazwać jazdą, ale taką, no wiecie, przejechałem może pięćset metrów, więc to była taka jazda <laughs> no, bardzo, bardzo, że tak powiem, delikatna. I była to jazda na Yamaszce Virago dwieście pięćdziesiąt i to był pierwszy raz, kiedy siedziałem właśnie, no tak, no generalnie na motocyklu i kiedy przejechałem, tam wrzuciłem chyba trzeci bieg Zawróciłem się, wróciłem z powrotem też wbijając do trzeciego biegu i tyle. No zrobiłem może właśnie te pięćset metrów, ale no generalnie załapałem bakcyla w tym momencie. Tak poczułem, że jest to coś, co mnie rajcuje i potem zapisałem się na prawo jazdy. No i potem wiadomo, bandzior i tak dalej. Więc generalnie tak czy tak mogę powiedzieć, że przeskoczyłem z roweru na Bandita, bo nie miałem nigdy nawet skutera pięćdziesiątki, nie mówiąc o jakimś innym sprzęcie, nie miałem żadnych motorynek i tak dalej. Tak po prostu z roweru wskoczyłem na ten sprzęt. Tyle tylko, że złapałem bakcyla, ale wiecie, no nie mogę nazwać tego jazdą w sensie takiej, że jeździłem sprzętem, no bo przejechać pięćset metrów na motocyklu to nie jest jazda jako taka, tak? To był tylko taki początek, taki, taki bodziec do tego, że to jest super i że chcę, chcę jeździć motocyklem, tak? I wiecie, i tu jest właśnie ten myk, że ja od razu kupiłem sześćsetkę, która jest no, dość duża, tak jak na sześćset. Bandit nie jest małym motocyklem, swoje waży. Powiem Wam, że wiąże się z tym jedna rzecz, czyli jak kupujemy taką małą maszynę, sto dwudziestkę piątkę, to ona jest dość lekka, łatwo nią manewrować, ma niedużą moc, szybko jak gdyby ją obczajamy i mamy takie wrażenie, że no już dużo umiemy na tym motocyklu, możemy szaleć. To czasami osoby gubi. Mam takie przykłady, gdzie właśnie zalicza glebę na właśnie takim niedużym motocyklu, bo, bo widać, że no czuje się na nim bardzo pewnie, a wiecie jak to jest, tak? No odkręcamy manetę, przyspieszamy żwawo i no czujemy, że jak gdyby jeszcze nam mało jest tej mocy, to okej, ale co jeżeli się pojawia sytuacja awaryjna, gdzie trzeba wyhamować odpowiednio z wyczuciem i tak dalej i to już nie do końca mamy obczajone, ale już dajemy ostro w palnik, tak powiedzmy, bo tu mamy obczajone przyspieszanie, ale już gorzej z hamowaniem. No i takie sytuacje się właśnie często kończą właśnie jakimiś glebami. Takie, takie przykłady mam. Dużo sobie pozwalały, tak? Ktoś sobie za dużo pozwalał, bo myślał, że już wie dużo, bo już no troszkę pojeździł na takim niedużym sprzęcie i jak gdyby mało mu jest tego przyspieszenia, tej prędkości, a, a inne rzeczy jeszcze jednak nie poszły, tak? Równo z takimi umiejętnościami i z tym wyczuciem, że, że już jest mało, że jest mało mocy, tak? Bo umiejętności jednak jeszcze też było właśnie za mało. E, także tak to wygląda, więc to nie jest pewniak, jeżeli chodzi o to, że no, kupując mały sprzęt na pewno sobie nie zrobię krzywdy i tam nic się nie będzie działo, bo wiecie, i na jednym, i na drugim, i na dużej maszynie, i na małej można sobie zrobić krzywdę. Ale na pewno no, dla osoby, która będzie czujna, rozważna, to, to jest to dobre rozwiązanie. Tak czy tak. Za to powiem Wam też, że kupienie od razu dużej maszyny też ma pewne plusy. Ja u siebie widzę takie plusy. Mianowicie chodzi o to, że kupując taki większy sprzęt, czujemy do niego respekt. Ja jak kupiłem bandziora i wsiadłem na niego pierwszy raz i go zobaczyłem, to wiecie, no Po prostu byłem spękany. Tak, nie wiedziałem, czy to jest dobry pomysł, że kupuję taki sprzęt na, na dzień dobry. To cały czas gdzieś tam było z tyłu głowy, powiedzmy, tak, że jest to duża maszyna i tak dalej. I nie wiem, przepychając ją przez parking, ruszając, hamując, cały czas czułem tą masę i czułem moc sprzętu. Więc jak gdyby zachowywałem się bardzo tak asekuracyjnie i no, poznawałem sprzęt takimi naprawdę małymi kroczkami, tak? Na początku starałem się bardzo spokojnie odkręcać manetę i z biegiem czasu dopiero jak gdyby dodawać coraz więcej tego powera i pamiętałem cały czas o tym za każdym razem, jak wsiadałem na sprzęt, że no naprawdę swoje waży, że to jest kawał maszyny i że przy przepychaniu, przy hamowaniu, jeżeli coś zrobię nie tak, to może się to no źle skończyć dla mnie, tak? I koniec. Nie chociażby takie pierdoły, jak wiecie, postawienie sprzęta na centralną stópkę i jeszcze ta stópka jest u mnie trochę wygięta, to, to naprawdę trzeba było się trochę przy tym namachać, mniej czy więcej. I no porównując wpakowanie na centralną stópkę takiej Hondy chociażby C B F sto dwadzieścia pięć, to jest pikuś, tak? A u siebie i jeszcze właśnie ze względu na tą, tą wygięcie tej nóżki trzeba się jeszcze więcej przy tym namachać. To, to też takie pierdoły robią różnicę. Robią taką różnicę, że człowiek czuje, że to jest no, duża maszyna i że jeżeli ja coś spapram, to mogę sobie zrobić krzywdę i rozwalić sprzęt do tego. Więc nabiera się takiego respektu i jeżeli o tym pamiętamy i nie wygłupiamy się, to, to też może być fajny pomysł na pierwszy sprzęt, bo jednak wiecie, no sześćsetka taka właśnie jak Bandit, to też nie jest jakiś, nie wiem, wściekły sprzęt, który na drugim biegu od razu wali na koło i jak dodam trochę za dużo gazu. Jednocześnie, no, żeby się znudził taki sprzęt, to naprawdę trzeba dużo jeździć i, i powiedzmy, no, zanim będziemy wykorzystywać naprawdę tą, tą moc, to, to zajdzie troszkę czasu, więc wystarczy naprawdę na długo. I, i jest to, wiecie, też taka, no, powiedzmy, fajna opcja moim zdaniem, tylko że no, naprawdę warto wtedy być bardzo rozważnym i czujnym, jeżeli zaczynamy od takiej maszyny. No i mieć dużą dozę wyobraźni, tak, że, że to naprawdę spory sprzęt i że można sobie zrobić łatwo na nim kuku. Jeżeli będziemy mieć taką rozwagę, to sądzę, że nie ma sensu, żeby na siłę czekać i wstrzymywać się, tylko kupić to, co, czego naprawdę chcemy, co naprawdę nas rajcuje i, i cieszyć się jazdą. Z rozwagą, czujnie, ale cieszyć się jazdą naprawdę, a nie, nie szukać półśrodków, jeżeli, jeżeli naprawdę mamy coś, co, co bardzo byśmy chcieli mieć już na początek i, i może to też jest dobre rozwiązanie. No, w moim przypadku mam wrażenie, że to rozwiązanie było dobre, bo jeżdżę już szósty rok i mimo sześciu lat jazdy, tak, już idzie siódmy generalnie, teraz będzie siódmy sezon. Wiecie, dalej czuję taki respekt do tej maszyny i, i, to, i to jest ważne i chyba dobre, tak, żeby, Żeby jednak mieć takie, takie podejście trochę asekuracyjne do takich spraw, bo, bo inaczej łatwo o, o, jakiegoś, o jakąś nieprzyjemną sytuację, powiedzmy. Także tak widzę ten temat. Jeżeli zaś chodzi o to, czy używka, czy nówka, no wiecie, high life, jak to mówią, czy według uznania. Jeżeli macie kasę, chcecie kupić nowy sprzęt i macie właśnie jakiś sprzęt, który wam się bardzo podoba, idźcie do salonu, kupujcie. Tylko jedną uwagę bym miał. Fajnie, jakbyście się wypos- jakbyście wyposażyli te sprzęty w gmole, które po prostu ochronią wam sprzęt w razie jakiejś takiej, no wiecie, parkingówki czy jakiegoś szlifa. No wiadomo, że te początki mogą być różne, ale no nie odradzałbym, żeby nie kupować i wychodzić z założenia, że no jak ledwo zrobiłem prawko, to będę pewnie leżał co drugi zakręt i trzeba kupić używany sprzęt do tego. No chyba nie o to chodzi do końca, więc nie odradzałbym na pewno. Jeżeli nie mamy kasy i wiecie, no uważamy, że może nam się wydarzyć trochę takich rzeczy, nie wiem, no mamy jakąś taką tendencję, że coś się może tam powiedzmy zadziać, że będziemy lubić odkręcać manetkę i warto się <laughs> może zastanowić nad tym, czy, czy kupować nowy sprzęt i może lepiej na początek jakąś używkę i w razie W to będzie nam mniej szkoda takiego sprzętu, no to może, więc to jest dla mnie sprawa bardzo indywidualna i po prostu jak to chce, ale na pewno bym nie odradzał zakupu nowego motocykla jako pierwszy właśnie z takich względów, nie wiem, kolizyjnych powiedzmy, tak. Bądźmy czujni, czujni, starajmy się jeździć tak, żeby tej kolizji nie było i będzie ok, tak, a jeżeli kupujemy używkę, no to wiadomo, fajnie jest, żeby kupić ją powiedzmy z taką rozwagą, bez zapalania się, żeby ktoś przy tym jeszcze był. Trzeźwym okiem spojrzał na sprzęt, żeby kupując dla siebie pierwszą maszynę, wiecie, była to maszyna, która będzie miała no, takie ważne sprawy, prostą ramę, żeby dobrze hamowała i żeby sprzęt był bezawaryjny, tak? Bo, bo fajnie, jak pierwsza maszyna będzie jeździła bezawaryjnie, prosto i dobrze będzie hamować, tak? Bo, bo niemiło jest, jak się kupuje nowy sprzęt na początek i on się, nie wiem, gdzieś rozkracza co chwila, coś się psuje albo się okazuje, że my jedziemy dobrze, ale sprzęt jedzie zygzakiem i się zastanawiamy, czy to my coś robimy źle, czy z motocyklem jest nie tak. No i takie rzeczy, więc wiecie, to, to na to bym powiedzmy wtedy też zwrócił bacznie uwagę. I tak to moim zdaniem wygląda, więc, więc sprawa mega, ale to mega bardzo indywidualna i ile osób, tyle podejść i pewnie każdy ma swoją rację. Ja jedyne, co mógłbym odradzić, to właśnie ten zakup faktycznie tego litra na dzień dobry. Jednak uważam, że to by było, że to by było za dużo, tak? Że to jest jednak dość ryzykowne i, i nie ma co. Wiecie, nawet taka pierdoła jak jakieś nieumiejętne dodanie gazu, coś gdzieś tam się majtnie, ręka nam poleci, wiecie, nawet na sześćset, takie jak Bandit, no to przyspieszy trochę coś inaczej. A na takim litrze to wiecie, to od razu może koło iść do góry i, i koniec, więc nawet takie naprawdę głupotki mogą się skończyć bardzo, bardzo niesympatycznie i chyba dlatego bym jednak takiego litra odradzał. A co do reszty, to róbcie prawko, jeżeli je macie, to kupujcie to, co chcecie. Czyli jeżeli macie coś, co wam się podoba, jesteście tym zapaleni, to, to po prostu kupujcie to, tylko zawsze jeździcie z rozwagą, tak? Pamiętając o tym, że nakupując sprzęt większy i cięższy, będzie on na pewno trudniejszy na samym początku do opanowania i trzeba, i trzeba o tym pamiętać i tyle, ale to samo też się tyczy mniejszego sprzętu, może nie w aż takiej e, bardzo asekuracyjnej formie, ale wiecie, tak samo można sobie zrobić krzywdę i coś zepsuć, więc, więc trzeba tak samo uważać, powiedzmy. Kwestia, kwestia podejścia do tematu po prostu, tak? Kwestia tego, jakie mamy sami podejście i jak się czujemy zaraz po zdaniu prawo jazdy. Czy, czy możemy już atakować na coś większego, czy nie, ale nie odradzałbym, nie odradzałbym takich rzeczy. Tak? Odradzam tylko naprawdę bardzo mocne maszyny na dzień dobry. To jednak nie jest dobry pomysł. Więc wszystko w tym temacie. Prośba do Was o komentarze, o informacje z Waszej strony w tym temacie, jakie Wy macie spostrzeżenia, czy macie jakieś obserwacje, czy macie, czy sami mieliście jakieś początki takie, czy macie jakichś znajomych, widzieliście, którzy zaczynali na takich sprzętach, więc, więc dajcie znać, jak to u Was było, jak to u Was wygląda, jak to wygląda u Waszych znajomych, bo, bo sam jestem ciekawy, czy, czy mam dobre podejście, czy niedobre podejście. Czy, czy to są faktycznie takie rzeczy, które generalnie większość osób ogarnia sobie w miarę spokojnie i kupując większą maszynę, czy jednak macie takie obserwacje, że większość osób, która zaczyna od większych pojemności, no ma jakieś tam powiedzmy perypetie mniejsze i większe i, i piszcie po prostu o tym, tak? Bo, bo sam po prostu jestem ciekawy. No ja mam swoją obserwację po sobie, mam obserwację też po kilku znajomych osobach, ale nie wiem, jak to wygląda na większą skalę, więc dawajcie znać, bo jestem ciekawy, jak to u Was wygląda. Także trzymajcie się, trzymajcie kciuki jeszcze raz za wiosnę, żeby przyszła do nas jak najszybciej, a ja mam nadzieję, że będę mógł czym prędzej zacząć jazdę do pracy swoim sprzęciorem i że będę mógł jak najszybciej zacząć jazdę testowe, bo już bym potestował kilka sprzętów, a w tym roku wydaje mi się, że będzie co testować, bo, bo wygląda sprawa naprawdę nieźle, jak patrzę na gazety, czasopisma na internecie. Dzieje się w tym świecie motocyklowym i, i bardzo dobrze się dzieje, masa nowych sprzętów się pojawia. Będę się wybierał też niedługo na wystawę motocykli, skuterów. Jak ją, że tak powiem, kuriozalnie zaliczę, to narobię zdjęć, filmów i postaram się Wam to wszystko wrzucić później na kanał i, i podzielić się z Wami tak tymi, tymi wrażeniami po właśnie tej wystawie motocykli i skuterów w Warszawie. Także jeszcze raz trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!